Cześć! Wraz z nadejściem cieplejszych dni nadchodzi sporo obowiązków w ogrodzie. Zaraz pokażemy Wam, jak wykonać je łatwo, szybko i przyjemnie. Nazywam się Arkadiusz Miśkiewicz, jestem ekspertem w doradztwie urządzeń zarówno domowych, jak i profesjonalnych w firmie Karcher Center Pestar. Zapraszamy! Decydując się na zakup urządzenia wysokociśnieniowego, musimy określić, do jakich prac będziemy go używać. Dobrze dobranym urządzeniem jesteśmy w stanie wyczyścić prawie wszystko wokół domu. Pokażemy Ci, jak dobrze dobrany sprzęt radzi sobie w czyszczeniu kostki brukowej, usuwaniu z niej wyrastających chwastów czy myciu tarasu. Doprowadzimy do porządku samochód oraz rower. Do dłuższych i częstszych prac potrzebujemy odpowiedniego modelu. My dzisiaj użyjemy urządzenia profesjonalnego H D pięć na piętnaście. Bardzo często wybierane są urządzenia nieco za słabe, co skutkuje ich mniejszą skutecznością i wydłużonym czasem pracy. Prezentowane dziś urządzenie bezproblemowo radzi sobie z przydomowymi zadaniami, ale sprawdzi się także w bardziej intensywnej pracy. I tutaj nasza kostka brukowa. Zauważcie, że jest dość brudna, nieczyszczona od lat. Powierzchnię tego typu bardzo łatwo i efektywnie czyścić przystawkami typu F R i F R V. My do swojego testu użyjemy lepszego modelu F R V. Wyposażona jest w dwie dysze, które pod wpływem ciśnienia wprowadzają w ruch obrotowy mosiężne śmigło. Testowana przez nas F R V posiada dodatkową dyszę. Jest to system odprowadzania nadmiernej ilości wody, dzięki temu woda nie pozostaje na kostce i od razu widzimy rezultaty. No dobrze, wiemy już, że wcześniej wspomniana myjka wraz z przystawką F R V dobrze radzi sobie z kostką brukową, elewacją, płotem czy tarasem. Więc pojawia się pytanie, gdzie jeszcze możemy wykorzystać urządzenie? Ano możemy wyczyścić nią wiele rzeczy. Oto parę przykładów dla Was.
Podsumowując, urządzenia ciśnieniowe marki Karcher to świetne i szybkie rozwiązania dla wszystkich. Nasz H D pięć na piętnaście to jedno z wielu rozwiązań, które posiadamy w swojej ofercie. Chcesz dowiedzieć się więcej? Napisz komentarz lub zadzwoń do nas. Kontakt do naszego eksperta w opisie. Na razie.